Siemandero, witam ponownie na moim kanale. Lecimy dalej z filmikami z CarX Drifta i oczywiście z mojej superanckiej Supry. Na wstępie od razu powiem, żebyście mnie nie zatłukli, bo lecę na manualu, próbuję się teraz nauczyć na manualu. Ostatni filmik z ustawień Supry, co wstawiłem, no to bardzo ładnie mi poszło, no ale tam było na automacie. Lecimy nowe traski. Ach, no odklej się. O nie, kurde. Nie mogę zgrać tego wszystkiego teraz jeszcze z biegami. O. Ale przerzucam się na manual. Bo na automacie... O kurde, ale nie odbiło. Zamulają, kurde, te fury na biegach, nie? A tak to samemu można sobie przeciągnąć na niższym biegu. A na razie brakuje płynności w drifcie przez to. Aj, mnie skleiło, kurde. A czemu tak szeroko wyszła? Kurde. No. Nosem przy bandzie było. Ach, kurde, nie ustawiłem dobrze. Odklej się.
Udało się. Jest złoto. 200 koła zarobione. Lecimy pod prąd. Wyszło, na razie ładnie wyszło. Nie ma co się śpieszyć. Kurde, jak zajebiście mi to poszło teraz. Takie za mocne kiss the wall. Ciężko mi to z dohamowaniami, bez tego hamulca, bez ABS-u. Bo mi prostuje auto, kurde. Kurde, no. No, każdy tak powinien wyglądać poślizg. Teraz sam go zrobiłem trójeczką. No i właśnie o tym mówię.
Zaliczone na złoto i lecimy dalej. Pamiętajcie zostawić łapkę i subika. I rozwijamy kanał. Fajnie też jest na streamkach. Ostatnio Spidermanka dużo osób dopisało, jak na ten kanał. <laughs> Coraz lepiej się robi. Los Angeles. LA Block. Nie! Kurde, zerowało mi. Czwóreczka. Szeroko. I piąteczka. A, udało się! Uuu. A! Nie! Dobra, piąty licznik utrzymany. Nożnik. Źle się jeździ, bo nie widać na mapie, jak idzie trasa. Nie można przygotować się do zakrętu za bardzo. Z zachodem słońca fajnie to wygląda. O kurde, na sam koniec skopałem. Załapaliśmy. Srebro! 22 190, a 22 400 trzeba. Próbujemy ponownie. Nie może tak być. Kurde, przez to, że tam straciliśmy ten nożyk.
Ale nosem przy bandzie. Ale to było dobre. Uhu, widowiskowo. I trójeczka. I nie wyszło. O kurde. I mi zbiło do jedynki. Jak najszybciej licznik podbić. Trzeba mnożnik podbić, żeby wliczyło punkciki. Ale ciasno. Oh shit. Ale skopałem końcóweczkę. Dobra, ale zaliczyliśmy na złoto. Shit. O kurwa, masakra.
Ja to głośno powiedziałem. <laughs> A odczytywałem coś tam na telefonie. Dobra, nieważne. Kupujemy kolejną trasę. Tutaj nie możemy, bo jeszcze nie mam 16 levelu. Dopiero co wbiłem 15. Ale widzę, że tutaj jeszcze są kilka trasek do wykupienia. Jakiś ring. I West Coast Arena. 400 koła, kurde drogo. Dobra, bierzemy. I lecimy. Co to w ogóle jest? To będzie takie krótkie? Oj, ale mi przeprostowało. Kurde, no właśnie to jest ten hamulec. Ja naciskam hamulec, a auto mi w drugą stronę prostuje. I co, to już? Złoto 3200, a 1500 do nabicia. Dobra, chociaż jeszcze raz spróbujmy. Zapłaciłem za to 400 koła, a zarobiłem 50. O nie, nie wyszło. Dobra, jeszcze raz. Musimy to ładnie pojechać, perfekcyjnie. No nie wyszło. 6,5 tysiąca. Jeszcze raz, żeby trochę pozarabiać. Kurde, no. Tak, żeby jeszcze jeden tor wykupić. Tam na dole tego ringa chyba tam z 200 kosztował. No kurde, chciałem szybciej wejść w ten zakręt, bo wtedy nam brakło prędkości.
Szkoda, że to takie krótkie. No dobra, lecimy dalej. 60 koła. Beznadziejne. 400 koła za najgorszy chyba tor jaki jest. 250 na N-ringu. 17 koła do nabicia. Kupujemy i lecimy. A myślę, że do następnego filmiku zrobimy nowe auto. Myślałem, żeby kupić Nissana GTR i zrobimy Godzilla. Uuu, nie! Ale mi nie wyszło. No masakrycznie mi się złożyło auto. Że się złożyło mi. Ja tak złożyłem, nieumiejętnie. Nie zły ten tor, nawet spoko ma zakręciki. 23 koła, 17 do ubicia. Złotko. Przejedźmy sobie jeszcze raz. I myślę, że na dzisiaj zakończymy sobie. A w następnym odcinku właśnie kupimy nowe auto, zrobimy je sobie i zobaczymy, jak lata. Ten pierwszy zakręt jest dobry.
Poprzednio się nie udało, to teraz się udało. A za duża prędkość, żeby nie wyzerowało. Uuu, wyzerowało, ja pierdykam. No i to jest właśnie to hamowanie, kurde, i od razu nie wiadomo, jak się auto zachowa. No ten przejazd był dużo brzydszy. 18. Wyjdź. 6 milionów ponad mamy. Katalog. I myślałem, żeby kupić właśnie dokładnie tego za 875 tysięcy Nissana GTR Skyline R35. Jak macie jakieś propozycje na inne autko, żeby zrobić pod drift, piszcie śmiało, pomyślimy. A na dzień dzisiejszy kończymy i strzałeczka do następnego. Cześć!